Napisaliśmy do Akademii, że my jesteśmy właściwą organizacją tutaj w Zachodniopomorskim, w regionie do tego, żeby być w gronie tych ośrodków Działaj Lokalnie.
Trzeba było dać własne pieniądze, żeby pomagać innym, a nie wspierać siebie.
Fundacja powinna fundować.
Program Działaj Lokalnie to program Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Akademii Rozwoju Filantropii w Polsce, realizowany razem z ośrodkami Działaj Lokalnie.
Ten motyw baloników jest u nas normalny. Zapoczątkowałaś to w filmie promocyjnym.
Kamera, baliśmy się, że już do nas nie wróci, bo wypuściliśmy ją, żeby pokazać kilka fajnych projektów.
Tu jest bardzo aktywnie działająca grupa mieszkańców i to nie tylko od tego roku w związku właśnie z warsztatami Przygoda z Wikliną.
Wyciągnięcie ludzi, pokazanie im, że można. No, na początku zrobili przecież przystanek.
Wiata stanęła pod koniec lipca 2015 roku. Wtedy ludzie tak uwierzyli, że potrafią coś zrobić i że potrafią się zjednoczyć.
Zarazili praktycznie całą miejscowość do tego, żeby działać.
Sformalizowanie chyba pozwoliło nam na to, że mamy możliwość właśnie zdobywania środków zewnętrznych.
W następnym roku kolejny projekt, kolejne pieniądze właśnie tutaj z programu Działaj Lokalnie udało się uzyskać.
Można zrobić w ten sposób, że na przykład coś powiesić ciężkiego.
Ludzie zaczynają mówić, to jest nasza wiata, to jest nasza wieś, to myśmy to zrobili. Utożsamiają się z tymi działaniami, które były robione na przestrzeni kilku lat.
To są te skrajności całkowite, od tych, którzy muszą wyciągać ludzi na zewnątrz i biegać, po tych, którzy mogą się zamknąć u siebie w czterech ścianach i budować malutkie cztery ściany.
Czasami trzeba coś skleić, trzeba przytrzymać, poczekać, aż wyschnie, pomalować. Dzisiaj już nie mogę tego skończyć, muszę poczekać dzień. I ten model się potem robi tydzień, dwa, trzy i dopiero mamy efekt końcowy.
To budowanie na tożsamości takiej lokalnej ma tutaj ogromne znaczenie.
Mamy tu dużo akcentów lotniczych, mamy pomnik, mamy murale lotnicze, mamy patronów szkół podstawowych. To razem skupiło się na tym, że stwierdziliśmy, że spróbujemy z modularnią, że może to jest właśnie to. Środki pozyskaliśmy z projektu, tak, z programu Działaj Lokalnie. Dzięki temu kupiliśmy farby, kupiliśmy podstawowy sprzęt, który teraz z którego korzystają dzieci.
To ostatnie projekty, które już są skierowane na ekologię, nadawanie drugiego życia do mebli, to jest dla mnie coś, co zrobiło na mnie duże wrażenie.
Miejsce magiczne. <laughs> Za nami szafa z Narni.
Spotykamy się z tym, że wyrzucamy rzeczy na zewnątrz, nie myślimy, co się z tym dzieje, to znaczy weszliśmy w konsumpcjonizm.
Połączyła nas idea nie tylko odnawiania, ale też wykorzystywania tego, co już jest. Czyli staramy się, zanim coś wyrzucimy, zastanowić się, co z tego jeszcze można zrobić, w co to można przemienić najczęściej.
Te projekty ekologiczne były też bliskie nam.
Nazwa zobowiązuje, to nie?
Nazwa w końcu zobowiązuje, dokładnie.
Projekt to był dobry poligon, tak myślę.
Tak.
To działało i przynosiło następne spotkania, następne działania projektowe. Myślimy o stowarzyszeniu zwykłym, no żeby zobaczyć właśnie co dalej, ewentualnie nowe jakieś kolejne małe granty pozyskiwać, rozkręcać powoli tą wspólną ideę.
Nie było tu nawet drogi dojścia, ale wiedzieliśmy, że to jest miejsce magiczne i historyczne, wzgórze szubieniczne.
W gminie Bobolice jest muzeum. Muzeum, które nawiązuje do historii tego miejsca i też w gminie Bobolice jest rzeka.
To jest właśnie muzealny ogród Doliny Chocieli imienia Paula Robiena. Seniorzy opowiadali młodym, co tu tak naprawdę się działo wcześniej.
My pobudzaliśmy miejscowości oddolnie do tego, żeby one chciały coś robić.
No i potem się pojawiali liderzy, którzy inwestowali z jednej strony w rozwój siebie, a potem tak naprawdę przekładali jakby w rozwój danej miejscowości.
To jest nie tylko pisanie projektu, nie tylko realizacja, działanie z mieszkańcami, ale również możliwość brania udziału w innych projektach.
Jeżeli ktoś jest aktywny, chce coś robić, to ma wpływ najpierw na swoją miejscowość przez swoje stowarzyszenie, a później jest na to przestrzeń i zostaje partnerem dla wójta, burmistrza.
Dla mnie bardzo ważny jest potencjał, jaki wyzwalamy w mieszkańcach. To poczucie tego, że od nich coś zależy.
To, co robimy, może być takim pomostem między społecznością a tym krokiem dalej.
Dbamy o bezpieczeństwo na drogach, chodniki, drogi, ścieżki rowerowe, a tu nagle pojawia się program, gdzie tak naprawdę inwestujemy w ludzi.
To jest po prostu danie przestrzeni, żeby ludzie poczuli prawdziwą sprawczość w swojej społeczności.
To nam się zwraca z taką zdwojoną mocą, bo zadowolenie ludzi to kolejne działania, a kolejne działania jakby przybliżają nas do naszych celów, a głównym założeniem powiatu to jego rozwój.
Ponad 200 projektów, prawie 2 miliony środków, które ludzie spożytkowali lokalnie przez te 16 lat. To się co roku poszerza o nowe gminy, nowe samorządy. Jesteśmy otwarci na to, żeby program podbijał nowe miejscowości i trochę je zmieniał. Przyłączcie się do tego programu, bądźcie razem z nami i zmieniajcie swoje gminy.